Ahoj wszystkim! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się rozgrywkom w czeskiej i słowackiej ekstraklasie. Nie bez powodu, bo jak widzicie znajdujemy się w Skodzie 105 naszego kolegi Szymona, a jest to Skoda z 87 roku, stąd odcinek właśnie w takich klimatach, można by rzec Made in Czechoslovakia. Na szybko, jeśli chodzi o wspomnienia lub skojarzenia z futbolem czechosłowackim, mi osobiście na myśl przychodzi trener Stanislav Levy, czyli miłośnik fioletowej ambrozji, skór i braci Gikiewiczów, a także Karel Poborski, który grał w Manchesterze United i udało mu się pewnego razu w 96 roku strzelić bramkę przeciwko Leeds United. A co, Symecku, tobie się podoba?
Symeckowi podobał się na pewno Jan Koller. Lubiłem zawsze takich dziwnych trochę zawodników.
Prawie 2 metry chłop.
Dokładnie, ponad 2 metry, rozmiar buta 50. Swoją drogą wczoraj czytałem, że ma być o nim film dokumentalny, także na pewno sobie to obejrzę. I jeżeli miałbym ewentualnie jeszcze kogoś wybrać, no to sobowtóra naszego kierowcy. Jakbyś mógł pokazać naszego kierowcę, to jest Karel Nedved, brat Pavela. A tak się składa, że obaj mają takie same fryzury, tylko różnica jest taka, że po prostu Paweł w 2004 roku zdobył złotą piłkę, mając taką fryzurę. Także panie Pawle, szacunek, pozdrawiamy serdecznie.
No to co? Teraz czas na konkrety. Przedstawimy Wam parę luźnych propozycji, ale przypominamy, że nie jesteśmy ekspertami od ligi czeskiej, jak i słowackiej, więc traktujcie te propozycje bardzo luźno i swobodnie. Jeśli chcecie, skorzystajcie, jeśli nie, to nie, ale wiadomo, jak chcecie się bogacić, musicie iść z nami ramię w ramię. Na pierwszy ogień mecz Słowacko-Bohemians. Na początek wybieramy ekipę, która jest ostatnio w mocnym gazie i wygrywa mecz za meczem. Slovacko razem ze spotkaniem pucharowym ma serię 5 kolejnych zwycięstw, natomiast w 10 ostatnich meczach wygrało aż 7 razy. Jedyne porażki zespół ten poniósł ze Slavią i Pilznem, więc nie ma się czego wstydzić.
Mało tego, u siebie Slovacko kosi równo z trawą i wygrało wszystkie 5 spotkań z tego sezonu. Jeśli dorzucimy do tego fakt, że najbliższy rywal na wyjeździe wygrał tylko raz, to mamy naszego małego faworyta. Przeglądając kadrę Slovacko, nie znalazłem zbyt dużo znajomych twarzy poza 36-letnim Michalem Kadlecem, który grał w przeszłości w Bundeslidze i ma na koncie 67 meczów w reprezentacji Czech. Generalnie jest to dość doświadczony zespół, bo aż 10 zawodników z aktualnej kadry ma już na karku 30 lat.
Bohemians, no bo też nie możemy ich potraktować tak, że o nich nic nie powiemy, nie? No to ja jak sobie przeglądałem ich kadrę, to dwa znajome nazwiska znalazłem. Pierwsze to Kamil Wacek, kolega znany dobrze z Piasta Gliwice. Kojarzysz takiego gościa?
Tak, Wacka, tak.
No, Wacek. Wtedy był niezłym kozakiem, strzelił 5 bramek, dorzucił 8 asyst i zawinął się do Izraela bodajże, później wrócił do Śląska i nie poszło, rozwiązali z nim kontrakt.
Sztywniutki.
Sztywniutki, no. I jeszcze w Bohemiansie też Tomas Necid.
Sztywniutki Wacek.
Kojarzysz takiego gościa? Kojarzysz.
Tak.
Podobny do ciebie trochę, taki wysoki, no, ale już był w Legii, to piach totalny, już chyba na nazwisku jedzie.
Z Fify. W Fifie grałem nim. Często.
Znamy <laughs> paru takich, co na nazwiskach jadą.
To fajnie o tych Bohemiansach powiedzieliśmy w sumie.
No, a wiesz dlaczego? No bo typujemy, że Slovacko wygra ten mecz. To trzeba zachęcić.
Czyli jedyneczka.
Tak, złoto 80 kurs, płacą za Slovacko, także chyba nie najgorzej.
Czyli jedyneczka.
Myślę, że można spróbować, nie?
No to mamy to.
Mamy to? Pierwszy mecz za nami. Mecz numer 2, Liberec kontra Sigma Ołomuniec. Jeśli chodzi o Liberec, no to dla wszystkich są to przede wszystkim skoki narciarskie. Jakub Janda, Jan Matura i Puchar Świata w Libercu. Z tym raczej kojarzymy tą miejscowość. Nie wiem, czy przyjacielu drogi wiesz, ale rekordzistą małej skoczni w Libercu był
Robert Miętus. Grzegorz.
Grzegorz Miętus, nasz wspaniały Grzesiu Miętus, niespełniona nadzieja polskich skoków.
Grzegorz Miętus. Grzegorz, tak. Pozdrawiamy Grześka.
I uwaga, Grzegorz Miętus skoczył w 2009 roku 100 metrów i został rekordzistą tej skoczni jako Polak, startując na Mistrzostwach Czech.
Wow.
Nie do wiary, co?
Nie do wiary. To może przejdźmy teraz do tego, co interesuje wszystkich.
No właśnie ciężko przejść do tego, co interesuje wszystkich, bo tam się nie dzieje nic dobrego w tym Libercu. Oni, wyobraź sobie, że w tym sezonie wygrali tylko 2 mecze. Mordo, 2 mecze tylko wygrali. A pozostałe ich wyniki to 2 remisy i 7 porażek.
Ajajaj.
Boli, co?
Boli.
Boli. No ale żeby jeszcze powiedzieć o nich cokolwiek więcej. To ich najlepszy strzelec ma tylko Dwie bramki. I jest to niejaki Lubomir Tupta, który sobie tupta tam w polu karnym.
No może tupta w miejscu i dlatego nie strzela.
No tuptał też w Wiśle Kraków, bo Wiśle Kraków dwa sezony temu występował, no i dotuptał z powrotem do Czech. A oprócz niego jeszcze jedna ciekawa postać tam się przewija, jest to niejaki Mirosław Stoch, tata Kamila Stocha.
Tata Kamila nie.
Tego gościa kojarzymy z dobrych występów w mocnych ligach europejskich, ale kojarzymy go też z niedawnego niewypału transferowego w Zagłębiu Lubin, gdzie sobie sporo o nim obiecywaliśmy, a okazało się, że jednak kolega już nie do końca dojeżdża i trzeba było się z nim pożegnać.
Nie jest w tak zwanym prime.
Nie, w prime zdecydowanie nie jest.
Tak się składa, że ja też sprawdziłem sobie, jak ostatnio Sigma sobie radzi i tak, rzadko przegrywa, bo dostała w czapkę tylko 2 razy, reszta wyników to 4 remisy i wygrane. 6 ostatnich meczów to 5 wygranych Sigmy i tylko 1 Liberca. Lekko się tym sugeruje i typuję, że będąc w dołku gospodarze nie wygrają tego meczu. Mecz numer 3, czyli Pilzno-Jablonec. W Pradze na hasło Pilzno zimne poty i blady strach oblewają wszystkich, bo zarówno Slavia, jak i Sparta znajdują się za plecami liderującej Wiktorii, która, nie ukrywajmy, idzie jak burza i wygrała 10 z 11 meczów. Ostatnio razem z meczami pucharowymi ma serię 6 kolejnych zwycięstw i może zaliczyć kolejne, bo nie gra w tygodniu w pucharach w przeciwieństwie do swojego najbliższego rywala. Jablonec miał mega poprzedni sezon i dzięki temu gra w pucharach, ale w tym wygrał tylko 2 razy i zajmuje dopiero 11 miejsce. Na wyjeździe zespół ten nie wygrał jeszcze meczu, dlatego ciężko będzie o przełamanie w starciu z rywalem, który na swoim terenie zdobył komplet punktów. Przeanalizowałem nieco kadrę zespołu z Pilzna i widzę, że mają tam upodobanie do napastników w stylu Jana Kollera, o którym wspominał Szymon. Pierwszym wyborem jest mierzący 196 cm Francuz, którego, wybaczcie, nazwiska nawet nie będę próbował wymówić, ale ma on już 7 bramek. Z kolei jego zmiennikiem jest niejaki Tomas Chory, który rzeczywiście chyba jest chory, ale na gigantyzm, bo ma 1,99 m. Podsumowując, krótko zwięźlej na temat, jak dla mnie zdecydowana jedynka w tym meczu.
Były Czechy, teraz czas na Słowację. Tam tydzień temu miał odbyć się hit kolejki w Trnawie, gdzie wicelider podejmował lidera. No i ten hit trwał jakieś 15 minut, bo kibice oszaleli, zaczęły się burdy, wbiegli na boisko, zaczęli się bić i tyle z tego meczu. Mamy nadzieję, że teraz będziemy świadkami emocji tylko czysto piłkarskich. Kolego, którym teraz mamy mecz?
Czwarty teraz mecz przed nami. Spartak Trnawa kontra Pohronie. Spartak Trnawa. Co wiemy o tym zespole? Ja sobie przejrzałem kadrę Spartaka. Chodź, kolego, opowiem Ci bajkę
Jak kot palił fajkę?
o Spartaku Trnawie. Siadaj. Na początek, czy znasz takiego piłkarza jak Kelvin Boateng?
Znam Calvin Klein.
Calvin Klein, a Kelvin Boateng nie kojarzysz. Bo jest tam taki zawodnik, jak sobie go wygooglujesz, to wyszukiwarka pyta cię, czy chodziło ci o Kevina Boatenga.
Mhm.
A w Trnawie gra Kelvin.
A w Trnawie jednym z bramkarzy jest też Lubosz Kamenar, który był niegdyś zawodnikiem Śląska Wrocław.
Tak jest. Generalnie tych polskich akcentów w zespole Spartaka jest dużo, bo naliczyłem 7 piłkarzy, którzy grali kiedyś w polskiej ekstraklasie, a ich trenerem jest gość, który też grał w ekstraklasie w Górniku Zabrze. Czyli przepis na sukces?
Polska Ekstraklasa.
Trzeba mieć zawodników, którzy mają przeszłość w polskiej ekstraklasie, bo Trnawa w tym sezonie radzi sobie znakomicie. Przegrali tylko jeden mecz w drugiej kolejce, od tego czasu 8 spotkań bez porażki.
I ty mówisz, że nie jesteś specem od Ligi Czeskiej i Słowackiej?
Mocni. Nie, nie jestem, bo ja tego nie wiedziałem wcześniej. Ja sobie to wczoraj dopiero przeczytałem.
Aha.
No, przeciwnikiem Spartaka będzie biedne Pohronie, które nie spisuje się aż tak dobrze jak ich najbliższy rywal. Oni w tym sezonie wygrali tylko jeden mecz. Tylko jeden. Tak jak Spartak przegrał w drugiej kolejce, tak oni wygrali jeden tylko mecz w drugiej kolejce. Od tego czasu 8 meczów bez zwycięstwa. W Pohroniu dwóch zawodników wypożyczonych z Górnika Zabrze i dwóch zawodników z przeszłością w Ekstraklasie, czyli jest to typowy słowacki klub z polskimi akcentami. Ale mimo to nie ma szans, żeby ten mecz wygrali. My proponujemy dwójeczkę czystą na Spartak Trnawa, a jeśli ktoś chce bezpieczniej, to niech postawi, że wygrają przynajmniej jedną połowę. Generalnie coś na pewno wygrają i my typujemy dwójkę.
Kolejne meczycho u naszych południowych sąsiadów to starcie Slovana Bratysława z Liptowskim Mikulaszem. Tutaj faworyt jest oczywisty i nie są to goście. Slovan gra w tygodniu w pucharach, ale do Bratysławy przyjeżdża rywal z Gibraltaru. Czy jakoś tak, znacie ten kraj. Więc ciężarów się chyba nie spodziewają.
Nie mogłoby obejść się oczywiście bez smaczków z naszej ekstraklasy, bo czym byłaby bez nich szanująca się słowacka drużyna. W Slovanie mamy duet z Lecha, czyli Demarco i Holman, oraz duet z Zagłębia, czyli Drazić i Mraz. Cała czwórka na polskich boiskach zdecydowanie przepadła, a tam chłopaki grają sobie w pucharach w najlepszej drużynie na Słowacji, więc chyba znamy już idealny przepis na sukces, jeśli ci nie idzie w naszej ekstraklasie. Gospodarze w tym sezonie 7 zwycięstw w 10 kolejkach, najlepsza ofensywa, bo aż 25 strzelonych bramek i tylko 8 straconych. Co istotne, aż 6 z tych zwycięstw to wygrane minimum dwoma bramkami różnicy, dlatego idziemy właśnie tym tropem. Rywal Slovana to najsłabsza defensywa w całej lidze, 5 z 7 porażek to wyniki z taką właśnie różnicą, a do tego obie ekipy już ze sobą w tym sezonie grały i 4-1 wygrał mistrz Słowacji. Nasz typ to wygrana Slovana z handicapem minus 1,5 bramki. Jeszcze zabiorę Was na małą przejażdżkę i wspólnie z Szymonem zakończymy ten odcinek, coś Wam szepcząc do kamery. Gra i trąbi zespół kombi. Wsiadajcie i lecimy.
Kolego, bo tam mi tak przerwałeś trochę, wskakując na maskę.
Mianowicie?
Mianowicie, wiesz jeszcze, co łączy Spartak Trnawa z Liverpoolem i Manchesterem United?
Nie mam pojęcia.
W Manchesterze i w Liverpoolu na ławce rezerwowych siedzą zawodnicy o nazwisku Jones. I Trnawa też ma takiego gościa.
Tak?
Też mają Jonesa na ławce.
A mało Jonesów jest ogólnie.
Mało Jonesów. Generalnie w Anglii i w Stanach Zjednoczonych jest to bardzo rzadko spotykane nazwisko.
Tak jak u nas Kowalski.
Tak. No i oni mają Jonesa na ławce, więc to nie może być byle jaki zespół.
Dokładnie. Tak jak mówisz. I też Roy Jones kiedyś przelatywał samolotem przez tą miejscowość. Jak leciał na wakacje.
Ale Spartak Trnawa ma jeszcze jeden wspólny mianownik z Liverpoolem. Mianowicie... Ale nas wyprzedził.
Ja.
I to też Skoda.
O, no, tylko że ta z XXI wieku.
Wracam. Mianowicie w Trnawie na środeczku obrony występuje, nie zawsze, ale jest w kadrze, Martin Škrtel. Na pewno kojarzysz tego gościa.
To wiem, to grał w Liverpoolu, tak?
No taki wydziarany. No kiedyś był łysy, teraz ma chyba taki...
Wydzierany. Taki trochę jak z Prison Breaka, ale nie do końca.
Tak. A teraz jak go wygooglowałem, to ma taki chyba, wiesz, delikatny pompadour.
Jezu, o Jezu. Czekajcie. Tak?
<laughs> Znasz taką fryzurę.
Znam. Mamy takiego fryzjera, który się specjalizuje w takich fryzjerskich numerkach.
No. Tak, no to Martin Škrtel. Škrtel mniej więcej teraz tak wygląda. I
No dobra, coś jeszcze powiemy, bo trochę długo już gadamy, to może do brzegu.
do brzegu.
Chciałbyś coś powiedzieć o naszym partnerze? Lajkach, subach, dzwoneczkach i tak dalej? Bo tu zaraz mi będzie potrzebna reklamówka foliowa, bo koleżka tak jeździ, że już mnie muli.
Ja też delikatnie już czuję wibrowanie w brzuszku, to chyba po tym zestawie maty, który wczoraj spożyłem.
Także kończąc, zanim tu wydarzy się coś...
Ale McDonald's nie płacił nam za reklamę, więc kończymy ten temat.
Dokładnie, ale zanim tu wydarzy się coś nie... O jest, zanim wydarzy się coś nieoczekiwanego, to cóż, my na dziś już kończymy, bo trochę się rozwinęliśmy. Pamiętajcie o standardowym zestawie subów, dzwoneczków, klikania, udostępniania i tak dalej. Ale mamy do Was prośbę, mianowicie, jeśli możecie, napiszcie również w komentarzach, jaką ligę chcielibyście wziąć pod lupę następnym razem, czy taka forma odcinków Wam się podoba, żebyśmy też mieli z Waszej strony jakiś odzew. O Jezu, człowieku! Boże, kochany.
Dajcie znać, to Szymon kupi wtedy samochód z tego kraju, jaki nam wskażecie.
Dajcie znać, dokładnie.
Tylko
Tylko nie ligę egipską. O Jezu, chłop nie umie jeździć. Człowieku! Tylko nie ligę egipską, bo będzie musiał zainwestować w wielbłąda.
nie mamy... A budżet może nie pozwoli.
Dokładnie. Także na dzisiaj to tyle. Co, z naszej strony to wszystko. Ahoj!
Karel, powiesz coś jeszcze na koniec?
Partnerem tego odcinka jest Fortuna.
Ej, kolego! Link do rejestracji w Fortunie masz w opisie filmu, jak sobie zobaczysz. 2 dyszki freebetu i 6 stów zakładu bez ryzyka, pamiętaj!
A tam nikogo nie ma.